Się stało w Sejmie, bo Donald Tusk bardzo zaskoczony. Panie pośle.
Panie redaktor, przychylając się do tych słów poprzednika mojego, pana posła, że to może być taka rozgrywka wewnętrzna, chciałbym przypomnieć, że to jest dopiero niejako pierwsze głosowanie nad oceną tego projektu.
No.
Projekt pójdzie do komisji, a później będzie trzecie, ostatnie czytanie po całym procesie legislacyjnym. W związku z tym do tego dodam jedno. Donald Tusk, cała ta formacja, czy formacje, które rządzą Polską, wiedzą dokładnie, jak się bawić opinią publiczną i podniecają niektórych w sytuacjach ważnych, bo projekt pana prezydenta jest bardzo ważny. Jesteśmy za tym, żeby Polska się rozwijała, żeby podnosiła ambitne projekty, żeby ten projekt, który będzie finansowany z korporacjum prywatnego, a środków tam unijnych mało, żeby zaangażował jak najbardziej firmy polskie do jego realizacji, wzmacniał naszą narodową gospodarkę. Natomiast jest ta sytuacja także być może przykrywką do tego. Niedawno był pan Kosiniak-Kamysz na Ukrainie, pewne umowy podpisywał, strajkują rolnicy, mamy agencje ratingowe źle oceniające niestety nasz kraj, wiele dużych
Tak. Panie pośle, i płynnie do tego przejdźmy. Płynnie do tego przejdźmy, przeskakuję do...
właśnie bardzo dużo problemów w związku z tym oby otrzymała się ta forma głosowania do trzeciego czytania i oby pan prezydenta projekt przeszedł w jak najbardziej oryginalnej wersji. Ja będę niedługo składał pisma interwencyjne co do połączeń kolejowych na moim terenie, gdzie CPK piątka linia kolejowa do Tomaszowa została zlikwidowana, ale nawet ten rząd mógłby teraz uruchomić wygodną komunikację transportową dla regionu.
Jasne. Panie pośle, bardzo ważną rzecz pan przypomniał, bo my na to
Nie chce.